W ciągu ostatniego miesiąca zaliczyłem już 3 imprezy VR-owe w Polsce. Coś niesamowitego. Choć wirtualna rzeczywistość to nisza, Polska ma do zaoferowania tego typu eventów na równi z imprezami gamingowymi. Pierw biznesowo-prelekcyjna aula, następnie VR Kongres, którego relacje możecie znaleźć na kanale. Nie minęły jednak 2 tygodnie i BOOM! Kolejna impreza do kompletu. Tym razem jest to VR Warsaw Day organizowane przez magazyn Pixel. VR Warsaw Day odbywał się 17 listopada w Warszawskiej Szkole Filmowej oraz kinie Elektronik i trzeba przyznać, że na tle konkurentów wypada na razie najlepiej w swojej kategorii. Dlaczego? Ano przede wszystkim dlatego, że najniższy próg cenowy za bilet to 10 zł. Za mniej niż kebaba na cienkim mogliśmy dostać się do hali Expo, obejrzeć i spróbować tych mitycznych VR-ów, a zdecydowanie było co próbować. Stoiska na VR Warsaw Day to idealna mieszanka stoisk z Poznań Game Arena 2016 i VR Kongresu. Dosłownie 90% stoisk pochodziło z jednego lub drugiego eventu i w taki sposób wreszcie mogłem dotrzeć do tytułów indie, których nie zdążyłem zakosztować podczas PGA. Szczególnie podobało mi się podejście firm House of Fables oraz Mythic Owl. Obydwie miały ciekawe aplikacje i z chęcią przyjęły feedback odnośnie swoich produktów. Poza tym spotkać można było VRVisio z ich ulepszoną wersją Drone Huntera, a także Immersion z demem obsługującym Oculusy Touch. Miałem je w ręce, zagrałem, szybko przetestowałem. O ile więcej pojawi się w osobnej recenzji, teraz mogę tylko zdradzić, że są bardzo lekkie, dopasowane do dłoni i co najważniejsze, bardzo dobrze trakowane są w przestrzeni, choć ta jest sporo mniejsza od grywalnej przestrzeni zestawu HTC Vive. Warto również zwrócić uwagę na stoisko poznańskiej firmy Setup, gdzie największy szał robiła apka wzorowana na Keep Talking and Nobody Explodes. Gracz w VR współpracuje z osobą stojącą przed masą dziwnych przełączników, lampek i kabelków, aby wspólnie osiągnąć cel. Masa frajdy z nowatorskim podejściem. Nie zabrakło głośnych polskich tytułów Alice VR, Chernobyl VR i Bound, a Hyperbook i Eleventh Dimension pokazały swoje świetne aplikacje z poprzednich eventów, odpowiednio Hyper Arena oraz interaktywne dzieła Beksińskiego. Również w temacie B2B nie zabrakło Freem ze swoim Everyplace i paru stoisk związanych z oglądaniem nieruchomości i wnętrz w postaci VR. W skrócie, Expo było niesamowicie wręcz udane i mimo niecodziennej miejscówki zdecydowanie było warte swojej ceny, nawet jeśli pomnożyć by ją dwukrotnie. Wszystko było na swoim miejscu, dało się przejść między stoiskami i nie odczułem ścisku, jaki dopadł mnie na VR Kongresie. Zupełnie inaczej sprawa ma się z częścią konferencyjną. Ta to w większości kropka w kropkę powtórka z rozrywki VR Kongresu. Dużo o sukcesie, mało warsztatów i za wysoka cena w stosunku do przekazanych treści. Choć sześciokrotnie niższa i tutaj zdecydowanie kłaniam się w stronę organizacji, bo idziemy w końcu w dobrym kierunku. Podsumowując, VR Warsaw Day to najlepszy event VR-owy up to date, bardzo tanie, dające ogromne pokłady frajdy Expo oraz średniawy, acz pędzący ku lepszemu Business Zone. Nic tylko wyciągnąć wnioski, rozszerzyć ofertę stoisk i zyskamy kolejną wartościową imprezę cykliczną w Polsce.